Kebcio w ostatnim czasie trenował jak prawdziwy pro player i zaufajcie, wziął się za to naprawdę na poważnie.
Dosłownie przez siedem dni w dzień w dzień od rana do wieczora trenowałem. Co możecie zobaczyć u mnie na kanale.
Z tego też względu wynająłem go jako swojego trenera na turniej o skina F N C S i mam nadzieję, że to był dobry wybór.
Nie wiem w sumie, gdzie dalej dojeżdżać, ty to możesz sobie pomóc tutaj trenerowi.
To niezły trener.
<laughs> Włożyłem całe serce w te przygotowania, nawet poprosiłem jednego z najlepszych graczy w Polsce, aby rozpisał mi plan treningowy. Więc mam nadzieję, że ten czas, który poświęciłem, przełoży się na dzisiejsze wyniki turnieju i Matek się pozytywnie zaskoczy, a nie, że negatywnie.
Ale zanim przejdziemy do pierwszej gierki, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze, subiku z dzwonkiem, bo nadal ponad osiemdziesiąt trzy procent z was nie subskrybuje. Będzie mi również mega miło, jak wpiszecie mój kodzik matekfn w sklepie Fortnite, a w komentarzu dajcie znać, z kim chcielibyście zobaczyć następny turniej. To tyle, miłego oglądania, mordeczki. Yo! To jest trener prawdziwy.
<laughs> Faktycznie.
<laughs> Trener w czapeczce. Ty co ty tam, chłopie, smarka puściłeś?
No, by...
Tak karnąłeś?
Ja...
Co to jest za trener? Co to jest za trener? Ja myślałem, że tu poważny turniej będzie.
Nie. Yy, agresywnie tak, musimy tutaj topkę zrobić, nie możemy się wybać.
Agresywnie, tak, trenerze? Dobrze, dobrze. O kurde, dobrze, to mi się podoba!
<laughs> No, jak jest rozkład?
<laughs> Jazda z k***mi!
Dokładnie! No, yy, lądujemy na tym domku.
<laughs> O, no to nieźle.
Dawaj, dawaj tu.
O chłopie, to jakieś beczułki są.
Dawaj, dawaj, ta, ta, to jest cały strat, cały strat.
Ty, kopię się z góry, jest typo u góry.
Gdzie? Faktycznie, na go ty!
Ty, chłopie, tam zero maca. Są tu, zeszli.
Został kraka.
Dobiłem ich trochę, jeden dead. Jeden H P, jeden H P.
Drugi ma kraka.
Dead.
Leży dead!
Ja pierdzielę, już było blisko.
Jak blisko, co ty do mnie wygadujesz?
A ty sznypnę grasz?
Słucham?
Grasz y, sznypnę?
Co?
Snajperkę czy grasz?
Ta, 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 ty jesteś sznycel. Ja nie, co, nie wiem w sumie, gdzie dalej dojeżdżać, ty to możesz sobie pomóc tutaj trenerowi.
To niezły trener. <laughs>
<laughs> Ale to do wycięcia, ty montażysta tego nie wrzucasz, ty.
Jest tu na mnie. Dostał sto trzydzieści white, zero ma.
Dawaj, dawaj. Brawo, brawo, biegnę.
Kurde, prawie go zboksowałem. On ma jeden H P, śmierdziel.
Jezu, jak mam ruletę w karabinie, coś tu jakiś błąd w symulacji się wydarzył.
Nie trafiłem, ale leży.
Dobra, brawo. Gdzie są typy przede mną? Gdzieś tu były, byli.
Na mnie jest. Co to jest za N P C? Dobra, zabiję go, leży.
Brawo, brawo, brawo.
Stefanek dwieście dziesięć, nie no.
<laughs>
Nie, dobra, to takie borowiki są, a jeszcze pięćdziesiąt osób żyje. Musimy tu, wiesz, trzydzieści fragów załadować.
Nie, czterdzieści robimy, czterdzieści walimy.
Co jest? Skraszowało mi grę.
Co się stało? Naprawdę?
Od, odpaliłem mapę i dostałem crasha. No nie, dlaczego? A są tam, czekaj, ja go zaraz w nogę trafię. Prawie. Uważaj, ty, synek.
Leży na mnie. No ale chłopie, wjeżdżasz się, co ty robisz? Będziesz patrzył, jakby mnie gnoju...
Ja nie mogę tu wejść, bo ty jesteś w jakimś chłopie piramidzie.
<laughs> No, chodzisz, bo nie wytrzyma z tobą, trener raz ci zwolni, ty!
Leży, leży, leży.
No co ty odwalasz mi tu?
Jak ty wszedłeś do środka, do jakiejś meliny, ja nie wiedziałem, jak tam wejść.
No a co, co, co ty sobie myślisz, że co ja będę, stary, stał w miejscu?
To dojeżdżamy dalej?
No to no, dawaj, dawaj.
Lecę tam.
Leży.
Od pleców idę. Ty uważaj, typa będziesz miał.
W moim boksie potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy, mam dwóch typów. I jeden maloła, jeden maloła. Brawo, drugi maloła, drugi maloła, drugi maloła.
Zabiłem tego.
Wjeżdżaj tu na pełnej, chłopie.
Zero mam H P! O w dupę. Ginę.
Ty masz... Nie, nie wierzę!
Nie! Mogłem się uleczyć, mówiłem, dobra.
Ale on miał zero!
To co, powtóreczka? W sensie powtóreczka, powtóreczka miejscówki, no bo teraz wina robimy, a nie.
Powtóreczka. No to tak.
Ja, ja mu z główki w locie ładuję bombę.
Ty, jak to? A, dobra.
O chłopie, snajperka. Ty co jest?
Co jest, ty?
Ja mam zero H P, ty widzisz, co ona mi dała, proca?
Ale kto ci to dał?
No, bo, bocica menelica.
A, dobra. A ja już się usprzętowuję, ty, bo już wystraszony, że będzie wojna, chuja.
Typo na mnie, problemy, problemy. Nie, umra. Nie, nie żyję. Muszę uważać, jest typ za oknem, za oknem.
Gdzie jest ten typ? O!
To bije mnie. Ja pierdzielę. Masz tego leczenie jak coś.
O ma... Ta, wiem, że mam leczenie, ale...
Nie masz matca.
Nie wierzę!
Ja.
On już miał zero H P! Dobra, zmiana planów, już zaczynamy tryhard, zaczynamy tryhard. Zdenerwowałeś trenera, ty chłopie padasz jak jakiś widm w gnoju, ty masz się trzymać, a nie.
O chłopie, co to za jakieś te wspinaczka.
<laughs> Dawaj.
O gościu, ja nie wiedziałem, że to takie bajery są.
No a jak? Trzymam wszystko, co chcemy.
Lama, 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 lama.
Gdzie? O!
To koloko.
Tutaj pochwała trenera akurat, nie? O.
Dobra, mamy lamcie. Ja go tam widzę, świra.
Dostał czternaście, on jest w szoku.
Ty. Ta, do, dostał trzydzieści sześć.
Nawalamy go, bo zamykamy, zamykamy, zamykamy go.
Drugi jest daleko.
Daj, zamykamy go. Leży.
Drugiego ja tam trzymam, nice. To teraz w drugiego zaraz wjazd robimy. Lecę od prawej.
Dostał pięćdziesiąt. Zero ma.
White, ma jeden H P. Chodź tu.
Trzy, cztery.
Leży. A ty dużo H P masz.
No jest, jest sztos, tak zwany.
Jedzie pociąg z daleka.
Z daleka, na nikogo nie czeka. Daj, trzy, cztery, jeden. Minus sto.
Krak. Dead, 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 dead.
dwadzieścia pięć white.
Dawaj wjazd.
Brawo.
Lecę mu na ryj. Zero ma, jeden H P, jeden H P, dead.
Brawo, zajebiście.
Let's go!
Let's go!
To mi się podoba, to jest to, W K.
W wiesz co wyniosłem poprzez granie duo z Kazałą?
No.
Kilka chorób psychicznych.
<laughs> Ja pier...
<laughs>
Turniowski, no my gramy jak największe pusie.
Zero ma.
Dead, dead, dead.
Brawo.
Drugi. Co to jest? Oni no builda grają? Co to za N P C?
Chodź za mną, chodź za mną, odprawię, chodź odprawię, odprawię full.
No, łatwe punkciki. Kurde, dwadzieścia dwie osoby już tylko.
Chodź do mnie, chodź do mnie, daj tego wstrzymamy. Żeś mi tak otworzył Chicago.
White, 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 my... Dead, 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 dead.
dwadzieścia white, zero, brawo. Zero ma, zero ma, krak, brawo.
Gdzieś tam biegał. Masz go? Dead, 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 dead.
Wygrywamy to. Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, cały skład, chodź.
Tu jest ziomek.
Zrzuciłem go, brawo.
zero, zero, dead. Nie no, ja to jestem w dupie. Ja tam trochę ich poobijałem, ale oni się zabili.
Dobra, dobra, dobra.
Dw- dwóch tu leży.
No ja, ja to wygrywam, ja to wygrywam.
No zone to jeszcze dużo czasu, stary. Top trzy. Kebcio!
Proszę, błagam.
Kebcio!
Strong sickness, strong sickness.
Kebcio, kebcio, kebcio! Kebcio, kebcio! Proszę. No nie!
Nie! Co za szmata!
Ile? dwadzieścia H P miał?
O, myślę... Jezus, tak close!
Ja pierdzielę, ale dobra, dobra gra. Ile mieliśmy frag w ogóle?
No, mieliśmy strasznie dużo, stary, ty tyle ludzi tam zabiłeś, że to szok, no.
dziesięć frag. <laughs> Strasznie dużo mieliśmy. Matek dziewięć, kebcio jeden. Ja jestem frager prawdziwy, z krwi i kości.
Zajebiście.
Jeden dead.
Brawo, brawo, brawo.
pięćdziesiąt white. Szybko.
Tutaj to jest typo, nie, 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 tak, tak.
pięćdziesiąt white.
Brawo, leżę, dobra. Strzelaj przed nami, oni się tam leczą.
Przeładowuję.
Nie wiem, czy oni będą miał tyle materiałów.
No kurwa. A nie mają maca już.
Już nie ma już nie ma, nie ma maca.
zero, zero, zero.
Widziałem.
Ja nie mam też.
A.
Amo nie mam!
Brawo, git, git, git.
Uuu!
Daj, gonimy, gonimy, gonimy.
No traf! Ten gówno.
Dostał czterdzieści.
Typo na mnie. Wow!
Buduj, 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 masz maksę.
D, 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 pomóż, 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 jeszcze jeden.
Brawo.
Siłownie niszczę, nie ma treningów, chłopie, tylko Fortnite.
<laughs> Nie miałem tam sześć osób.
Kroki, kroki, jest, jest, jest. Na mnie, full box.
Bo...
sto trzydzieści.
Zajebiście. Zamknięty?
jeden H P, one shot. Dead.
Brawo. Zamknięty został?
No i co tam, mordeczko, chłopie, zamykamy.
Zamykamy. No jak?
Ale takiego box like fisha mu zrobiłem.
Na mnie w boksie. Ucieka.
To ja strzelam do drugiego. Uważaj, uważaj, drugi, drugi ci leci.
Bo gdzie drugi ląduje?
Taka róża. Na mnie, w boksie, ty! Leczę się.
Nie, nie. Dostał pięćdziesiąt white.
sto cztery. Ja nie mam kewa i mam zero H P.
W moim boksie. I padłem, kurwa.
Ucieczka! Proszę, nie zabijajcie mnie. Jak ja to przetrwam, to walę salto.
No.
Mniej Artur Aima. Ja pierdzielę, ja żyję, nie wiem jakim cudem. Co ja dostaję, ty? Tak się da w ogóle takie gówno mieć?
No, ale to jest rzadkie.
Nie, dobra, ty, rzadkie to mi będzie moje gówno, jak przysięgam jeszcze raz mi takie coś dropnie.
<laughs>
No i dobra, idę, idę do kibla, Z W.
No, ale jest git, jest git, jest git. Kurwa.
Jest git jak coś.
Ja myślę, że w dzisiejszym odcinku nie on będzie mi wystawiał ocenę, a ja będę wystawiał mu ocenę, bo przecież jest przesada, nie? I po...
Ty, ja mam dwadzieścia sześć sekund, co ty nic nie mówisz?
Co kurwa?
Nie, bez jaj, nie zdążę.
<laughs> Nie wierzę.
Dobra, full tryhard pod placement, trudno.
Dobra, no słuchaj, trener będzie teraz na coachu, będzie teraz chłopie monitorował, będzie idealnie.
Ale patrz, placemenciki się sypią. Lepsze R N G będzie, jak wiesz, solo będę grał. Będziesz mi dobrze zjebać.
I sobie launchpada tylko nie rozwal, dobra? Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Do prawej?
Tak, tak.
Dobra, dobrze, trenerze. Chłopie, jaki zone!
Masz zona, zajebiście.
Dobra, pozdro, ciumkajcie loczki, mordeczki.
Ja mam ciumkaj i mam loczki. O! Ciumkaj loczki.
Stary, ten domek, jakbym wszedł?
A ty jesteś free totalnie, tak, idź do tego domku. Jak ci strefa siądzie, to wygrałeś, a jak nie, to na luzie wrócisz sobie. To jest stary big brain.
Big Brain Kepciowski.
Błagam, żeby strefa... Jest! Let's go!
Chłopie, co tu się dzieje? Tutaj cię muszę pochwalić, Kebcio.
No, dziękuję.
Tutaj ładnie, ładnie na iglu wjechałeś. Widać, że treningi oddają. Top dziewięć, piętnaście osób tylko.
Będzie. <laughs> Nie tak, nie tak.
Ja pierdolę te crashpady.
Ślizg i rzucę pod siebie.
O, chłopie, jak Superman poleciałem.
Brawo! Trzy duo są i, i solówki.
Mój domek, nie! Nie tak to chciałem zrobić. Jak ja się przyciągnąłem?
O, fuck. Dobra, jest okej, zajebiście, brawo.
Dobra. Było git, było git. Tak top osiem, czy nie? Ile wyciągnąłem?
Dużo, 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 dużo.
To git, to git, git, git. trzysta sześćdziesiąt trzeba? My potrzebujemy dwa razy tyle punktów zrobić.
Jezus, ta muzyka, ty ją słyszysz?
Tu są jakieś głośniki? Mogę zdetonować?
Ja spędziłem chłopie tyle z pół życia i szukałem tego gówna.
Tu jest głośnik.
No ale rozwalisz go i co?
No i jeden nie gra i teraz drugi, pa. No i co, hejterze?
Co?
Nie gra muzyka.
Aha, to jest głośnik.
Dobra, jak ty inne głośniki niszczyłeś, to się nie dziwię, że muzyka dalej grała. Mam ścianę. sto trzy.
Dead.
Co on zrobił? Co jest? Czemu on pobiegł w tą stronę?
No, ona dostał.
No zajebiście, zajebiście.
Masz kotwiczkę. Zapraszam, może drineczka tutaj dla koleżanki, Coca-Colki.
<clears throat> A. O!
Typo, typo!
Ej, typy, typy! Z, dałem mu setę! Ma zero!
Mam wylew, mam wylew, mam wylew.
Dałeś mu setę, ja mu kewa daję.
Zleży!
Nie no, ja dostaję snajpę w locie!
Nie no, nie wytrzymam, nie?
Ale ty zobacz, co ja dostaję, chłopie, na tym nagraniu.
Znaczy, no teraz dobra, teraz okej, no ale wcześniej to ty żeś zwarzywił. O kur...
Typo tu jest. Dead, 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 dead.
Co jest? Git, podnieś mnie od razu, podnieś mnie, chodź.
Nie zdążę. Dobra.
Git, git, jest sto jedenaście, graję.
Znowu solo clutch. Dobra, dam radę, dam radę.
Zonik.
Każdy jest w wodzie, stary, to się ludzie szybko powybijają, nawet możesz na apteki teraz grać, bo tu nie będzie, nie będzie healofa raczej.
No, no. To posiej może.
Nie, od góry, kurde, chciałem tu przebiec.
Ajajaj, git, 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 dobra, jest okej. To jest dobrze, stary, brawo, dużo wyciągnąłeś taki tak.
Kurczę bele, top siedem, dobra. No mamy jeszcze ile? Dwie gry? Musimy dobrze zagrać.
Masz lewy team, masz lewy team. To strzelaj, strzelaj. Brawo, zajebiście.
jeden H P.
Proszę, brawo.
Dead, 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 dead.
Typy do nas, typy są do nas idą.
To dobry lód.
Jest na mnie. Dostał pięćdziesiąt.
Brawo. Jestem z tobą.
Musisz przyjść.
Został sto dziesięć, co leci.
Staję w plecy
Zero ma. Ten ma zero, dałem mu snajpę.
Dead, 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 dead.
Brawo.
gdzieś.
W moim boksie zero ma.
Dead, dead, dead.
Brawo. Mamy tak szczerze szansę na top sto i szansę na top tysiąc trzysta, nie? Zależy jak od, od tych dwóch gier wszystko zależy.
Damy radę, na luzie.
Damy radę, no. Rozkład jazdy jest prosty.
Okay.
I kupię ci aptekę, ulecz się do fulla. Ale stary, wydałem sześćset sześćdziesiąt godzin dla siebie. Doceń to.
Doceniam. Takie zakupy Sugar Daddy zrobił, że mi do końca gry starczą.
O!
Dupa. Dead, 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 dead!
Dostał sto! Brawo, zajebiście!
Ale timing, stary.
Wyzbyłem się strachu i wychyliłem na niego.
Ty.
Jest, prawie mu dałem głowę. Do czterdzieści cztery.
Na mnie. jeden H P dead.
Zajebiście.
Woo! pięć fragów, let's go.
Bo mi się zrotować.
Leży!
Nice! Dobijmy.
Dobity.
Kurde, kebcio sniper.
No jak? No fajnie byłoby trochę zrotować, bo będzie Chicago, jakby nie mam tych pajęczyn.
Co jest? Skraszowało mi grę.
Co się stało? Naprawdę?
Od, odpaliłem mapę i dostałem crasha. No nie, dlaczego?
Dobra, no spokojnie, wejdź do góry, do góry, do góry, do góry, kebab.
Nie tak.
Nice, ty w ogóle nie w tę stronę idziesz.
<laughs> Nie, no, czekaj, bo zaraz wybuchnę ze śmiechu.
Stój tu, apteka, apteka, apteka.
Dobra, ta, no.
No i dupa.
Ja pierdolę, ale spanikowałem, ja się zestresowałem trochę.
Dobra, os ostatnia gra, ostatnia gra.
Ale jest git. pięćdziesiąt punktów chociaż, stary.
No musimy zrobić wina. Nie ma innej opcji jak win.
Mhm. Aż brzuch mnie zaczął boleć ze stresu. Wszystko w, w dłoniach matka i w mózgu trenera.
Mózgu trenera.
Nie dałeś rady?
Kurde, co ja mu dałem? Dam mu dwieście osiemdziesiąt w locie.
Nice. No ja ci nie pomogę, mam iść do ciebie?
Nie, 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 już tyle, już kurwa mam.
Ja pierdzielę, nie. Dobra, muszę się podnieść.
Jezus Maria, co ja mu dałem w locie.
No czterdzieści sześć osób tylko żyje, to jest taka, wiesz, unstucked gierka.
Dasz radę, dasz radę.
Co, lecimy wuki? Musimy trochę chyba wuki zagrać.
No, no, te, musi, musimy.
<laughs> Dobrze ci poszło. Uważaj, bo tu od boku.
O, co jest?
Plecy, plecy nie nasze, plecy nie nasze.
Dobra.
sto sześćdziesiąt dostał. Ja też dostałem dużo. Uważaj, trzymaj to wszystko.
Całe trzymam.
Ty, to jego pięćdziesiąt. O Jezu, ale mi wystrał. Ja mu dałem pięćdziesiąt tylko.
Góra nie nasza.
O kur... to jest jego!
Ja pierdzielę.
Został setkę! Zero ma w boksie!
Nice.
Zero ma w boksie ten drugi.
O, w dupa. No to przypał. Tu nie moje.
Jestem dead.
Kurde.
Nie!
piętnaście H P mu zostawiłem, nie wierzę. Jeden pocisk i byłoby tak dobrze.
No musieliśmy, już nie było wyboru, no musieliśmy zrobić wina dużo fragów, no niestety. Kurczę bele. No następnym, następnym razem się uda, to teraz czekam na y, przelew, zwrot pieniędzy od trenera.
No dobra, Matek.
Co to za trening, chłopie, jak my skina nie wygraliśmy nawet.
Nie, to się... Finalna ocena. Czy warto było wydać pięćset złotych za spędzenie trzech godzin ze mną i tutaj bycie trenowanym przeze mnie?
No. Myślę, że to było najlepsze wydane pięćset złotych w moim życiu. Piąteczkę damy, piąteczkę damy.
Dobrze, dziękuję widzowie, zostawcie subskrypcję Matkowi, łapkę w górę i...
I co? I do zobaczenia. Nara!
Elo!